Witam kochani, Strzelec na kolejny miesiąc, kwiecień. Strzelec na kwiecień. Miłość, praca i finanse. Jaka będzie dla strzelca energia główna? Kobieta tu będzie najważniejsza, kurczę. No, dla mężczyzn pojawi się kobieta i to taka, która e, bardzo Wam będzie się podobać. Natomiast jeżeli jesteście kobietą, no to będziecie czuły się, kurczę, wspaniale. Mm, będziecie czuły się w ogóle piękne w tym miesiącu. Co w miłości? I praca, i finanse. A i zobaczmy, cóż w tej miłości. Będziecie czuć brak na pewno. Z początkiem miesiąca e, trochę będziecie czuć brak, taki nostalgię za tym, co zostało odcięte. E, ale będziecie kochać siebie. Jakby tutaj przyjdzie w ogóle decyzja, jeżeli chodzi o miłość. Jeżeli jesteście mężczyzną, przyjdzie decyzja o tym, że hmm, z powodu jakiejś klęski um, przyjdzie u was, do was taka jakby myśl, że e, skończyliście tak naprawdę pomagać wszystkim dookoła. E, może nawet nie wszystkim, ale odetniecie, kurczę, jeżeli chodzi o miłość. Tu będą jakieś, wiecie co, takie emocjonalne połączenia z ludźmi. Jakby przestaniecie pomagać tutaj komuś. Stwierdzi, że, stwierdzicie, że ktoś wam tutaj wejdzie troszeczkę na głowę. Będzie, poczujecie dużą przykrość z tego powodu, jeżeli chodzi o kwiecień. Bo tutaj się pokazujecie, kurczę, jako osoba, która kocha siebie. I ktoś wam tutaj sprawi przykrość. I ta przykrość doprowadzi do tego, że zmienicie zdanie, że przestaniecie jakby hmm, się tą osobą interesować albo po prostu przestaniecie jej pomagać, bo tu się pokazuje, że zamykam ten etap, tak, jakiejś pomocy takiej mm, i otwieram się bardziej do ludzi, do świata. Przestaję być w tym, w tych emocjonalnych jakichś połączeniach, w których jestem i idę po coś nowego. Jeżeli jesteście mężczyzną, pokazuje się tutaj, poznajecie kobietę. Natomiast jeżeli jesteście kobietą, odcinacie tutaj na pewno w kwietniu jakiegoś mężczyznę, który zrobił wam przykrość. Bardzo możliwe, że ten mężczyzna wam pomagał, tak? I z powodu tego, że on był tutaj decyzyjny finansowo, jeżeli jesteście kobietą, to odcinacie mężczyznę, który wam pomagał, bo macie tutaj przykrość, on wam, on wam jakąś sprawi dużą przykrość.
Tu jest naprawdę, pokazuje się taka głęboka przykrość, że jakby mm, wy tutaj kochacie siebie, macie jakąś nostalgię jeszcze po, po jakimś odcięciu się od kogoś, tak? Macie, czujecie jakby brak tej osoby, pustkę taką trochę życiową, jeżeli chodzi o emocje. Wszyscy, czy jesteście mężczyzną, czy kobietą, i dużo takiej miłości własnej się w was budzi tak naprawdę, ale jakaś sytuacja, tak? Jeżeli jesteście kobietą, to mężczyzna mówi wam tutaj pewne przykre rzeczy. Macie tutaj takie wręcz pomniejszenie jakby wartości, tak? Bardzo przykre jest to dla was i odcinacie tego mężczyznę. Natomiast jeżeli jesteście mężczyzną, odcinacie po prostu osoby, z którymi jesteście w jakiś sposób emocjonalnie związani, którym do tej pory pomagaliście. Może być to tylko jedna osoba, bo ta osoba bardzo możliwe, że wam powiedziała coś przykrego i wy się tutaj otwieracie na świat. Bardzo się. Po tym zamknięciu otwieracie się bardzo, idziecie do ludzi, jakby zaczynacie, kurczę, w ogóle bardziej być z ludźmi, pozostawiacie te emocje, które do tej pory były w was i idziecie tak jakby w świat tak naprawdę. W ogóle to jest piękna karta, bo mówi też o tym, że zaczynacie się spełniać w jakiś sposób. Spełniać, tutaj chodzi o takie rzeczy, że może mieliście jakieś plany swoje wcześniej, nawet pięć lat temu, o których zapomnieliście, teraz sobie o tym przypominacie i tak naprawdę, no, być może spotykacie też ludzi, tak? Ktoś was odwiedza, macie jakieś kontakty zagraniczne, to was pobudza do tego życia, do tych kontaktów, do zmiany jakby środowiska. Tutaj mogą się zrealizować bardzo fajne takie przy okazji plany, tak? Wasze życiowe. Dlaczego odcinacie? Z powodu dramatów, jakie tutaj były. Coś rokowało kiedyś tam dla was bardzo dobrze i no, tak naprawdę bardzo dobrze coś rokowało, ale zostało odcięte, potem nieprzespane noce były i dlatego zostało odcięte. Jakby troszeczkę myślicie o tym, tak? Co zostało odcięte, co zostało wam zabrane, ale budzi was, w was się bardzo dużo miłości własnej, to jest w ogóle coś fajnego. <clears throat> A ta miłość własna też budzi się z tego, że jakby jeżeli jesteście kobietą, to czujecie się tutaj tak naprawdę, zaczynacie czuć się mm, takie seksowne, powabne, tak naprawdę jakby mm, zaczynacie się trochę stroić. Natomiast jeżeli jesteście mężczyzną, zaczynacie zwracać uwagę na to, że być może kobiety przyglądają wam się, jakby biegacie w życiu na przykład i nagle w pewnym momencie dostrzegacie, że ktoś was obserwuje, że ktoś na was patrzy takim, wiecie, tym innym wzrokiem, tak? I to też wzbudza was tą taką miłość własną, tak? Że zaczynacie się tak jakby czuć się tacy bardziej dowartościowani i, i w ogóle dużo tej miłości właśnie takiej własnej tutaj. Ale ktoś wam tutaj robi przykrość. Przychodzą do was, wiecie, tak pokazuje się, że spotkacie się z kimś, tak naprawdę ten ktoś wam wyjawi jakieś Wiadomości, powie wam coś tak naprawdę i dzięki tym informacjom, poprzez to spotkanie właśnie przyjdą te informacje, które spowodują, że ha, tak naprawdę tu się pokazuje, że przeżyjecie taką jakąś chwilową klęskę, taki dramacik swój, pomniejszenie wartości, poczujecie się źle, głęboko was to dotknie. Gdzieś w środku miesiąca, mm, tak naprawdę. Tutaj będzie jakieś spotkanie, ktoś wam przekaże jakieś takie informacje, tak? Jeżeli jesteście kobietą, to odnośnie tego mężczyzny, który tutaj jest, przy tym mężczyźnie jest diabeł. Hmm, tak, więc może to będą informacje typu, że mężczyzna ma nałogi, albo informacje typu, że mm, ktoś się z wami spotykał tylko dla seksu. Natomiast jeżeli jesteście mężczyzną, <clears throat> odcinacie się od jakiejś osoby tutaj, tak, na sto procent, zostawiacie jakieś emocje, ktoś wam robi przykrość poprzez to spotkanie, bo dowiadujecie się o tym, że diabeł tkwi w szczegółach tak naprawdę, że coś było przekłamane, coś było przed wami ukryte, że inny był zamiar tej osoby. Być może ktoś sobie o was, wiecie, bardzo dobrze was traktuje, ale przypomina sobie tylko i wyłącznie o was wtedy, kiedy potrzebuje czegoś od was. Odetniecie tą osobę, tak, poprzez te wiadomości tutaj mm, przeżyjecie tą przykrość i, i zorientujecie się, że mm, nie wiem, tutaj ta relacja, jakieś emocje, które się pojawiają, one były podszyte jakimiś złymi zamiarami. Zamykacie w kwietniu ten etap bezpowrotnie. Hmm. I tutaj pokazują się, wiecie co, zamykacie ten etap bezpowrotnie, być może pokazują się rodzice, starszy mężczyzna, być może wasza mama ma, jest związana z jakimś starszym mężczyzną. Niekoniecznie tu się pokazuje, że to jest jej mąż, ale może być tak, że zamykacie ten etap poprzez wiadomości od tych ludzi też, wiecie, zamykacie ten etap, ponieważ tu się pokazuje też, że być może, jeżeli jesteście mężczyzną, wierzyliście w to, wierzyliście w, w matkę. Tak się tutaj pokazuje, że bardzo wierzyliście w matkę, jednak ta wiara do niczego dobrego nie doprowadziła, trzeba zamknąć ten etap, stwierdzacie i zamykacie, robicie to. Tutaj jest jakaś wiara, do, która dotyczyła matczynych uczuć, wiecie. Zamykacie ten etap bezpowrotnie, idziecie w świat i to w ogóle jest rewelacja na koniec, dlatego że jakby ciężki etap, który się ciągnął już dłuższy czas za wami, zamykacie, wiecie, łącznie tutaj z tą kobietą, poprzez te wiadomości, które przychodzą i tak dalej, przez to, że mm, nawet wam powiem szczerze, że dobre jest to, że przeżywacie tą porażkę i klęskę i coś was dotyka, bo to zawsze nas takie uczucia skłaniają do tego, żeby głębiej zastanowić się nad pewnymi rzeczami. Ja wiem, że to być może nie brzmi dobrze, ale jest, taka jest prawda, tak? E, najpiękniejsze rzeczy, ktoś kiedyś powiedział, że najpiękniejsze rzeczy e, powstają w cierpieniu.
I być może tutaj jest taki moment, że będziecie, będzie Wam bardzo przykro i smutno i bardzo możliwe, że właśnie w tym momencie zastanowicie się, tak, co ktoś tam od Was chce, czy Was wykorzystuje, czym to jest podszyte, czy to jakimiś złymi zamiarami, zorientujecie się, przemyślicie, wszystko dopiero zobaczycie, jakby odkryjecie pewne rzeczy. <clears throat> W każdym bądź razie zamykacie tutaj etap bezpowrotnie, tak? Tutaj matki związane z jakimiś matczynymi uczuciami, idziecie w świat. Będziecie spełniać, realizować swoje jakieś pragnienia, tak naprawdę, kontakty łapać, przebywać w innym towarzystwie, otwierać się na ludzi. Dlaczego? Dlatego, że pokazuje się, że tkwiliście w martwym punkcie. Jakbyście czekali na coś cierpliwie. Hmm. Ja nie wiem na co. Tu się pokazuje, ale nie mogliście na pewno ruszyć. Dlatego, że tak jakby ciężko było ten krok do przodu dać z powodu też takich mm, obciążeń psychicznych, wiecie? Tego, że nam się czas, my tak czasami mówimy, że a mnie to nie dotyczy, mnie to w ogóle, ja to mam, wiecie, nie zwracam na to uwagi i tak dalej. A prawda jest taka, że jednak nas to dotyczy gdzieś tam. Przychodzą takie momenty, że, że niestety nie, nie możemy się ruszyć do przodu. Tutaj był jakiś <clears throat> komfort, jakiś standard, który znaliście i nie mogliście po prostu ruszyć. Tu w ogóle było oczekiwanie. Cierpliwie, cierpliwie czekaliście na rozwój jakichś wydarzeń. I dlatego teraz po prostu już nie ma na co czekać. Idziecie w świat. Ta karta ostatnia to jest w ogóle rewelacja, bo rozpoczyna się od tego sądu, że coś, zaczę- coś z jakiegoś powodu gdzieś tam rokowało dobrze, zostało odcięte, a kończy się tak naprawdę tym, że idziecie jakby po zwycięstwo, po swoje w życiu, wiecie. Już jakby ta przykrość odeszła, ten etap został zamknięty i teraz tylko można się spodziewać tak naprawdę fajnych rzeczy. Finanse zobaczmy. <clears throat> Podróż spowoduje przykrość, wiecie. Podróż u Was spowoduje przykrość. Teraz tak, tu się pokazuje w ogóle w kwietniu jakieś świętowanie, jakieś jakby imprezy, okoliczności takie. <clears throat> Tam spotykacie ludzi, którzy mają plan tak naprawdę, którzy chcą Wam pomóc, którzy nakierunkowują Was na coś i tak naprawdę i tu się pokazuje, że stwierdzacie, że możecie bardzo wiele w życiu, idziecie po zwycięstwo. Tutaj jest jakiś projekt, tutaj jest jakiś plan finansowy, mm, taki intensywny bardzo i wiecie, co taki po trupach tu się pokazuje. Dzięki tym ludziom, z którymi się spotykacie, aczkolwiek spotyka Was z jakiegoś powodu tutaj, mm, potem pokazuje się, że chcecie się jednak od tego odizolować, co, co tutaj się wydarzyło wcześniej, co zostało zaplanowane. Ruszacie w jakąś podróż. Ta podróż doprowadza do dużej przykrości Was.
Zaczynacie zmieniać. Tu jest przykrość. Jakieś finanse, słuchajcie, pojawiają się, przeprowadzki, mm, otwieranie nowych firm. Dosyć duże projekty, ale przy tym projekcie macie przykrość. I po tym, że przeżywacie tą przykrość, zaczynacie po prostu, jakby tutaj znowu się pojawiają podróże, znowu się pojawia mnóstwo zmian, przeglądania dokumentów, podejmowania jakiegoś wyzwania, powracacie do czegoś, co robiliście wcześniej w ogóle, co kiedyś zaczęliście, potem jakby nie mieliście czasu na to, żeby to realizować i w kwietniu pokazuje się końcówka, że po prostu przeglądacie wszelkiego rodzaju tutaj jakieś umowy, dokumenty, bierzecie w ogóle życie trochę za rogi, wam powiem szczerze. Czemu te osoby tutaj? Tutaj te osoby pojawiają się z waszym nowym początkiem, ale tu jest wieża, więc okej. Okay. Te spotkania towarzyskie, które bardzo dobrze rokują, jeżeli chodzi o interesy, o sprawy takie różne. Tutaj nowy początek się u Was pokazuje, no i idziecie po to zwycięstwo, coś zostaje zaplanowane, bardzo dobry plan finansowy w ogóle na lata, tu się pokazuje u Was, tak? Ale z jakiegoś powodu izolujecie się. Za dużo Was to kosztuje, jakaś kobieta tutaj się wtrąca do tego, wiecie? Wtrąca się i jakby kobieta, która ma bardzo analityczny umysł, jakby doprowadza Was do porządku, czyli mówi Wam, że to nie do końca jest dobry pomysł. W związku z tym natłokiem wydarzeń chcecie się odizolować od tego. To był fajny plan finansowy, tu szliście po zwycięstwo, ale nagle się okazuje, że jakaś kobieta się tutaj wtrąca, mąci wam w głowie i na tyle ta kobieta wam zmąciła wasz umysł, że doprowadziła do takiego stanu, że nie potraficie wyjść jakby z tej sytuacji. Już sami nie wiecie, co macie myśleć. Izolujecie się od tego, odpo- chcecie odpocząć, odciąć się, ruszacie w podróż. Hmm. Nowy projekt związany z kobietą, która mm, stawia na siebie, tu się pokazuje. Przemieszczanie, podróżowanie się, być może w ogóle całkowicie jakieś kurcze, wiecie co, otwieranie firmy w innym miejscu. Pokazuje się coś takiego. Jest tutaj kobieta przy tym. Być może, jeżeli jesteście kobietą, no to chcecie, tak? Ruszacie w tą podróż, bo chcecie zacząć coś, na, to się w ogóle pokazuje nowa praca, nowy projekt. I w ogóle coś, w co wchodzicie bardzo szybciutko. Tak wiecie, nie zastanawiając się. Tu były jakieś wielkie plany finansowe i tak dalej, ale summa summarum chcecie się od tego odizolować. Tu jest jakaś przeprowadzka, podróż, otwieranie nowej firmy, wejście w ogóle w coś, jakby nowa praca, szybko się dużo zadzieje tak naprawdę. To doprowadza was do przykrości. A, bo jakby tu się pokazuje, że hmm, z powodu tej podróży ruszacie po pieniądze, ruszacie po nowy projekt, spotykacie być może kogoś z przeszłości, bo są dwie karty, które mówią o tym, że coś przyspieszyło, coś ruszyło, coś fajnie miało się zadziać i spotykacie kogoś z przeszłości w tych finansach, słuchajcie.
Mm, dlatego, że po prostu no, spotykacie kogoś z przeszłości, kto przypomina wam jakieś przykre, złe momenty. Być może przy... jedziecie w tą podróż w jakichś interesach i tam spotykacie kogoś, kto sprawia wam przykrość. Znowu. Znowu wam sprawia przykrość. Wiecie, nie dajcie się ranić, nie dajcie. Tu jest nostalgia, tutaj jest przykrość. Coś być może nie do końca wam poszło tak, jak trzeba. I po tym wydarzeniu tak naprawdę znów ruszacie podróż po pieniądze, dom rodzinny się pokazuje. E, zmiany. Przy domu rodzinnym e, pokazują się mm, jakieś takie niejasne sytuacje. Być może ktoś będzie chciał wam odebrać coś. E, dlatego wyruszacie w podróż, przeglądacie tutaj e, przy tej podróży, przy tym przemieszczaniu się, przy tych dużych zmianach życiowych, mm, pokazuje się to przeglądanie wszelkiego rodzaju dokumentów, ale przy tym domu rodzinnym tutaj, słuchajcie, przy stabilizacji po-, pokazuje się oszust i złodziej. Więc uważajcie, to spowoduje na pewno zmiany, wy się tutaj zorientujecie, tak, że ktoś coś tutaj próbuje ugrać przy domu rodzinnym tak naprawdę. Próbuje coś ugrać i pójdziecie w zmiany. Będziecie przeglądać dokumenty bardzo intensywnie, bo wy tutaj będziecie mieć siłę w ogóle, kurde, bardzo dużo siły jest tutaj, wiecie, do tworzenia, w ogóle do kreowania. Końcówka miesiąca jest rewelacyjna, powiem wam szczerze, dużo planów, dużo planów, zmiana kierunków co chwilę przez cały ten kwiecień, ale końcówka jest najlepsza, dlatego że tu się pokazuje, że macie siłę, macie moc, macie w ogóle umysł otwarty, kreujecie swoją przyszłość. Tu też jest i ten świat się pokazuje w miłości. Kreujecie swoją przyszłość, dlatego zaczynacie przeglądać, liczyć, mm, analizować jakieś pieniądze, jakieś, nie wiem, faktury, jakieś umowy, takie rzeczy, ponieważ wy macie siłę do tego, żeby kreować po prostu swoje życie i te dwie karty, które tu się pokazują, to są z tych grubszych, wiecie, z grubszych, które nie są tylko na kwiecień, tylko są na dłużej. Te plany, które tutaj w waszej głowie na koniec powstaną, to wiecie co, taki oryginalny pomysł na życie. E, moim zdaniem bardzo oryginalny pomysł na życie, ale przed wami te zmiany, które tutaj się pokazują. Mm. Te zmiany, w które wy pójdziecie, tu będzie taki przebłysk dla was w ogóle życiowy. To są plany takie naprawdę, nie na miesiąc, nie na dwa, to są grubsze rzeczy, które będziecie chcieli. Tu będzie naprawdę jakiś fajny, grubszy plan na przyszłość, jeżeli chodzi o zarabianie pieniędzy, bo nie dość, że macie tą siłę, to jeszcze macie bardzo dużo tej kreacji. Jaka rada? Hmm. Że jeżeli, jeżeli jesteście mężczyzną a i chcecie być, stać na tym piedestale, zarządzać, Mieć głowę wysoko i na karku, i wysoko podniesioną, to musicie coś odpuścić, tu się pokazuje. Musicie zrobić jakąś przerwę w ogóle, tak jakbyście musieli odpocząć, po to, żeby przemyśleć pewne sprawy być może, odizolować się, dosłownie tak jest pokazane. A jeżeli jesteście kobietą, to rada jest tak naprawdę taka, że po, po tym, po tej ciszy i pustce, która teraz jest być może między wami a jakimś partnerem, nie ma problemu, wszystko wróci do normy. Rada jest taka, żebyście się nie martwili, tak? Jeżeli jesteście kobietą, nie martwcie się. Ten mężczyzna na nowo pojawi się w waszym życiu i przyjdzie tutaj jak, no, że tak powiem, Feniks z popiołów wyskoczy, jako ktoś naprawdę godny zaufania i ktoś, kto w ogóle wam też pomoże, tak? Natomiast jeżeli jesteście mężczyzną, to odpuśćcie, zróbcie sobie przerwę. Jeżeli chcecie stać na tym piedestale, odpuśćcie i zróbcie sobie przerwę. Ta przerwa jest potrzebna, musi być, bo ja zawsze mówię, że w tym wisielcu, ja sama mam to, że tak powiem, sprawdzone. W wisielcu zawsze muszą się... Cisza i pustka w tej karcie jest potrzebna nam do tego, że wy dzisiaj myślicie, że jutro pojedziecie na przykład, nie wiem, do Poznania, bo tam y, są wasze życiowe szanse, a coś spowoduje, że wy do tego Poznania nie pojedziecie. I za dwa, trzy miesiące tak naprawdę może się okazać, że to w ogóle był bzdurny plan i w ogóle nie dla was. Dlatego bardzo dużo wydarzeń musi się zadziać w tym wisielcu zawsze, żebyście weszli na lepszy tor swojego życia. Także odpuśćcie, tak? Jeżeli jesteście mężczyzną, po prostu odpuśćcie pewne rzeczy. Poczekajcie, aż się wszystko samo poukłada, bo to jest dla was w tym momencie najlepsze. Wszystkiego dobrego dla Strzelca. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia.